Witam bardzo serdecznie w nowej, mniej cringe'owej, bardziej wakacyjnej wersji lifehacków z TikToka. Dzisiaj pokażemy Wam bardzo... Dlaczego z TikToka powiedziałem? Najgorszych lifehacków. Dzisiaj pokażemy Wam bardzo przydatne lifehacki, które na pewno Wam się przydadzą w czasie wakacji. Jest to wakacyjna wersja. Mam nadzieję, że w wakacje filmy będą pojawiać się częściej niż raz na miesiąc. W tym roku osiągnęliśmy chyba z 15 filmów na rok, co jest bardzo dobrym wynikiem. Dziękujemy za wszystkie wyświetlenia. Łącznie mamy ich chyba z 4000, więc do zobaczenia w kolejnym, w kolejnym lifehacku. Chłop robi pierwszego lifehacka, kamerzysta, więc do zobaczenia. L i D.
Witam w pierwszym lifehacku. Dzisiaj pokażę Wam, jak nasypać sobie chrupki do miski. Dokładnie, więc potrzebujemy miseczki takiej wielkości. Może być troszeczkę mniejsza, może być troszeczkę większa. Oraz chrupek. Tutaj specjalnie przerwaliśmy, żeby nie było widać, jaka to jest firma. Dokładnie. A więc musimy miskę sobie położyć na kolanach. Można ją trochę ścisnąć w kolanach. Otworzyć tak chrupki i nasypać. Można też od razu zrobić degustację smaku. Czuję lekką nutkę oleju palmowego oraz
Benzyny.
benzyny, tak. Oraz ciastkowy smak.
Kamerzysta spróbuje.
O, próbuj. Bardzo dobre. Czuć Ameryką.
Nie, no dobre są, dobre są.
Takie, no. Nie najgorszy. Zapraszam do lifehacka numer 2.
Witam bardzo serdecznie w drugim lifehacku. A dzisiaj pokażę Wam, jak wysuszyć nasze włosy, gdyż możliwa jest pewna geneza, że pójdziemy do basenu i się zmoczymy. Możliwe, że wrzuci nas gnom, niejaki smok, czy też goblin. Więc wtedy trzeba wysuszyć nasze piękne włosy, oczywiście, o które dbaliśmy 2 lata.
Szkolne.
Tak. 2 lata szkolne?
No, w sumie. Bo w wakacje się nie dba.
A dlaczego nie 2 zimy albo 2 jesienie?
Nie mam pojęcia.
Wsadzone? Dobrze? Nic nie widzę.
Czekaj, pokaż. Czekaj, jak to zrobić? Jak to podłączyć? Nie pokazałeś tego.
No. A pamiętajcie, że jak wyjmujemy, to musimy przytrzymać, żeby nic tam się nie stało.
Tak, nie za kabel. Nie wolno za kabel. O.
Proszę bardzo.
No.
Teraz wsadzamy. Wsadzone.
Bardzo dobrze.
Teraz pokażę Wam, jak wysuszyć nasze włosy. Nie będzie mnie słychać, więc bardzo fajnie.
Pokaż do kamery, jak to działa! Czujecie to? O, Instagramer się znalazł. Influencer!
Nagrywanie... Osoby nagrywające Titanic.
Nie umiem śpiewać.
Miało być nie być cringe'owo.
Ale jest cringe'owo i dobrze.
Wyjmijmy to znowu. Dobrze.
Dobra.
Dziękuję za ten life. Przechodzimy do trzeciego.
Witam w trzecim lifehacku. Dzisiaj pokażę wam, jak
Nie pobróć kanapy.
powąchać kwiata. Tak. Tutaj mamy tego pięknego Omegusa Pospolitusa.
Daj mi flashbacki zrobić.
Jakie flashbacki?
Teraz będzie muzyka z Szybkich i Wściekłych.
Dewej.
Ale ja ją wstawię w montażu.
No dobra. No to tak. Tu mamy pięknego kwiata Omegusa Pospolitusa Kwiatusa. Dzisiaj pokażę wam, jak go powąchać, ponieważ pachnie
Mendusa. W wakacje wąchamy kwiaty.
cudownie.
Po prostu w wakacje wąchamy.
Wakacjami. Taki...
W wakacje wąchamy kwiaty. Rób vlogi z kolonii!
Dobra, zrobię vlogi z kolonia. Mogę wstawić na Bober World?
Owszem.
Dobra.
A ja mam zrobić vlogi z Bieszczad?
Powąchajcie sobie, widzowie. Co?
Vlogi z Bieszczad?
Vlogi z Kołobrzegu.
Ale ja dopiero.
A, robisz vlogi z Bieszczad, jedziesz.
No, czekaj, wąchajcie.
Wąchajcie kwiaty. Zapowiedź vlogów z kolonii Bieszczad. Wyczekujcie. Będzie cringe'uwa?
Ale no powiedz, jak to się robi, no!
Na maksa. A, no to musicie wziąć kwiata i przyłożyć do niego nos, a później zaciągnąć się.
A to jest emulgacja? Czyli emulgacja powietrza płucowego, tak?
Tak.
Dobrze. Wszystko wiadomo.
Powąchajcie jeszcze raz sobie, bo już pewnie go nie zobaczycie nigdy.
Ale powąchali, a słychać było.
A kurde, dobrze, dobrze, widzowie. No.
A czekaj, czekaj, czekaj! Mogę zrobić jedną rzecz? Dzisiaj pachniesz jodem. Witajcie w moim domu, w niebieskim domu.
<laughs> Dokładnie.
Ej, wstawię ten... Pobiorę film i wstawię go tu. Jak on wącha, zobaczymy.
O nie, cześć.
Czy ktoś pamięta.
O, cześć! Chwila, co za zapach?
Cringe'owa na maksa! To zapach cringe'u?
To wy!
A dzisiaj niestety nie pachniecie niczym, ponieważ... A psik! Jesteście... A psiu! Chorzy. No.
Jesteście chorzy chyba ty.
Znaczy ja jestem chory i niestety nie czuję waszego zapachu, ponieważ jestem... <laughs> A psik! No, jestem chory niestety. Zapraszam do lifehacka numer 4, cringe'owa na maksa.
Cześć! <laughs> To wy w samą porę. Miło was widzieć. Proszę wejdźcie. Hmm? Poczekajcie. Co tak pachnie? Hmm. O, to wy! Pachniecie tak ładnie. Co to za zapach? Może właśnie wstaliście? To zapach już właśnie wstaje. O, a może tak zawsze pachniecie? <laughs>
Witam w czwartym lifehacku. Dzisiaj pokażę wam, jak założyć okulary słoneczne. No i powiem tak, nie wiem, czy to są męskie, czy damskie. Znalazłem takie w domu. Też taki. No i teraz pokażę wam, jak to zrobić. Na początku zdejmijmy nasze okulary. No i zdjęte i beczunia. Teraz załóżmy te. No więc założyliśmy nasze okulary. Są trochę brudne, nic nie widzę, ale chronią nas przed złymi promieniami słonecznymi. Więc pamiętajcie, noście okulary, pijcie dużo wody. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak pić wodę, możecie wejść na nasz dawny film.
Dowiecie się tego w kolejnym lifehacku.
Ale nie, no przecież był już lifehack, jak pić wodę.
A, no tak.
Mówię, że możecie wejść na nasz stary film, zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz.
Który to był odcinek?
Nie wiem.
A, to znajdźcie sobie na YouTubie.
No właśnie. Ej, wiem, jeśli uda mi się, to dam pod koniec przenośnik, że można wejść w ten film.
Wierzymy w was, widzowie.
Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za tego lifehacka. Przechodzimy do ostatniego lifehacka, a później pożegnanie. I wiem, że bardzo wyczekujecie już kolejnych materiałów.
Tamte filmy są cringe'owe na maksa, elo! Witam w lifehacku numer 5, czyli już niestety ostatnim lifehacku w tym jakże cudownym i długo wyczekiwanym przez was odcineczku. Dzisiaj pokażę wam, jak czytać książkę. Taką oto cuda wszechświata. Na pierwszej stronie oczywiście... Kto by się spodziewał? Bober World! No proszę! Niestety wam tego nie pokażę, bo...
Wkleję zdjęcie Power Worldu.
Tak.
O nie!
O nie! Tego nie wolno, to jest bardzo dane osobowe są.
Dlaczego? A no dane osobowe, bardzo dobrze.
No właśnie, nie wolno tego pokazać. Błękitna kropka.
Przeczytałeś bardzo dobrze. Ale dobra.
Dobrze.
Ale co w tym lifehacku będziesz robił?
Ja.
Przeczytam. Nauczę was czytać.
Bardzo dobrze.
Rozumiecie? To jest bardzo przydatna umiejętność. W szkole bardzo się przydaje. Na przykład na polskim trzeba przeczytać coś, albo na matematyce zadanie. Albo na polskim czasami są w książce takie teksty, które trzeba przeczytać. I można za to plusa dostać. Tylko my akurat nie dostajemy plusów za to, nie? No.
No, ale ja czytam.
O, no ja też czasami mi się zdarzy.
Nie.
Jak mi się zechce. O matko.
Dobrze, proszę czytać. Nie bij widzów.
O, <laughs> przepraszam.
Teraz mają skrzywienie kręgosłupa.
Ach, ziemia z. To jest literka z. Czyli taka pierwsza literka, od której zaczyna się rozdział.
Nie wal w to, bo nie widać. Dobra, no.
Gdzie to? O tu, tu. Pokaż mi paluch. O, tu. Ale nie przybliżaj tego aż tak.
Ale żeby widać było literki, bo nie widać.
A, no tak.
Dobrze.
Ziemia powstała około 4,5 miliona lat temu. Cholipka!
Przepraszam, źle to przeczytałeś.
Cholipka!
4,5.
A.
Bo to jest przecinek, tak? Nie no, żartuję.
Aha. 4,5 miliarda lat temu.
Tak.
Cholipka, jak dużo. Dawno.
Zległego dysku.
Z protoplanetarnego, który krążąc wokół młodego Słońca, nawias, otwórz nawias, jako trzeci według oddalenia, zamknij nawias przecinek, jednocześnie wirował wokół własnej osi i stopniowo myślnik zagęszczał się, kropka.
Zagęszczał. Czy to jest to?
Tak.
To było piękne.
Tak.
Pamiętajcie, drogie dzieci, fajfusy i śmieci. Widzimy się na pożegnaniu chyba, tak?
Elo.
Witamy w pożegnaniu. <laughs> Witamy w pożegnaniu.
Niestety, odcinek, kurde, taki krótki, czekali na niego tyle czasu, a tu taki krótki odcinek.
Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał. Pamiętajcie, że jest to jeden z cudów wszechświata. Możemy zobaczyć na tej stronie. Widzimy tu Bober World.
Tak.
Więc pamiętajcie,
Miłych wakacji!
zostaw łapkę, subskrypcję.
Pij dużo wody.
A następny film kiedy?
Niedługo.
Właśnie, tak było, potwierdzam.
No.
Tylko nie za miesiąc, pamiętaj. Na pewno nie będzie za miesiąc.
No, nie, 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 w ogóle, nie, nie.
Więc do zobaczenia!
Wyczekujcie kolejnych filmików, takich jak na przykład vlog z Kolonii oraz vlog z Bieszczad.
Tak było, potwierdzam.
Życzę wam bezpiecznych wakacji oraz...
Albo siedzę w szafie koleżanki przez 24 godziny i nie może mnie zobaczyć. Takie też będą, więc zobaczymy.
Tak, <laughs> tak, tak.
Eluwina, karakaństwo.
Na razie, cześć pompa.
El.
Elo!